Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Zapraszam na spotkanie z fajną Ewangelią. Czy Pan Bóg wie, czego nam potrzeba, czy musimy Mu to dokładnie wyłuszczać? Jak powinniśmy się zachowywać wtedy, kiedy nie wiemy, jak się zachować? Na te dwa pytania postaram się dzisiaj odpowiedzieć w konfrontacji z fajną Ewangelią. Dzisiaj czytaną to fragment siódmego rozdziału zapisu świętego Mateusza. Proście, otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. No właśnie, trochę nam te słowa brzmią dziwnie, ponieważ parę dni temu słyszeliśmy, jak Jezus nam powiedział na modlitwie: nie bądźcie gadatliwi jak poganie, bo wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim go poprosicie, a dzisiaj znowu nam mówi: proście go, a otrzymacie. To, no to co, namyślił się, zmienił zdanie, o co właściwie kaman z tym, z tym proszeniem? Mamy prosić, czy nie mamy prosić? Wiecie, z tym proszeniem to jest trochę tak, że oj, tak jak historia tego gościa, co przychodził do kościoła i się modlił. Panie Boże, żebym wygrał milion w lotto. Panie Boże, żebym wygrał milion w lotto. Otwierał gdzieś tam na telegazecie czy w komórce te wyniki lotto. Mówi, no zaś nie wygrałem, zaś nie wygrałem. Tak to trwało z pół roku, w końcu przychodzi raz kolejny do, do kościoła i mówi: Panie Boże, tyle razy Cię już prosiłem, no, <laughs> no co bym wygrał ten milion w lotto, tak mi się ta kasa przydała. I słyszy nagle głos: słuchaj człowieku, ja chcę, żebyś ty wygrał ten milion w lotto. Tylko ty idź wreszcie do kolektury, wykup ten kupon, wypełnij i wyślij. No i właśnie, to jest właśnie to, co wiąże się, dlaczego Pan Jezus tak mówi o tym najpierw parę dni temu, nie bądźcie gadatliwi, bo wie, czego wam potrzeba, a dzisiaj mówi proście. Po, po pierwsze dlatego, żebyśmy wiedzieli, czego my tak właściwie chcemy, co, żebyśmy umieli sformułować, ubrać w słowa te nasze prośby. Po drugie, żebyśmy sobie uświadomili, że bez interwencji, bez pomocy tam z góry, no to, to właściwie my nie istniejemy, bo, bo sam fakt, że żyjemy, jest darem od Pana Boga i właściwie wszystko, co mamy, oczywiście nie jakoś tak bezpośrednio, że tam tadam, chmury się rozsuwają i Pan Bóg nam tam coś daje, sypie nam tym groszem, wlewa syrop do gębusi, jak mamy gardło zbolałe, albo nie wiem, włosy farbuje, jak posiwieliśmy, czy, czy nam implantuje gdzieś tam, no nieważne. W każdym razie to jest okazja do tego, żeby sobie uświadomić, że właściwie bez Bożej Opatrzności cały Stary Testament, wszystkie psalmy są właściwie o tym. My, my nawet nie możemy jednego oddechu zrobić, nie, nie możemy y, zrobić jednego kroku, y, nie możemy mrugnąć okiem, nie, nie możemy, nie mamy kontroli nawet nad swoim sercem, które nam bije, niezależnie czy nam się to podoba, y, czy nie. Y, A propos jednego kroku, to, to właśnie i trzeci jest jeszcze powód, dla którego prosimy, dla, dla którego Jezus mówi: proście, a otrzymacie, bo prośba nas zbliża do Boga. Jak blisko jest Pan Bóg człowieka? To jest taka ładna odpowiedź. Pan Bóg jest tak blisko ciebie, jak wdech jest blisko twojego wydechu.
To jest odległość między człowiekiem a Panem Bogiem. Człowiekiem, który prosi. No, dlatego proście, otrzymacie, bo to nas zbliża do Pana Boga. Powiem wam taki, taki prosty przykład, nie wiem, czy kiedyś się zastanawialiście. Jest żebrak na ulicy, tak już mówiąc w skrócie. Ile mu dacie? No, ile, ile byś dał komuś, kto wyciąga rękę na ulicę, czapkę, jakąś tam ma puszkę, jak, jakieś pudełko. Ile mu dasz? No, oczywiście, no, no ale wiadomo, dwa złote, złotówkę, czasami może piątkę, ale teraz już nie wiadomo, czy on sobie jakiegoś piwa za to nie kupi albo coś jeszcze. No dychę to już jest niebezpiecznie dawać, bo to może sprzeniewierzyć, na jakieś, na jakieś głupoty jeszcze pijany wpadnie pod auto. Nie, no to tak z umiarem. Nie, no, no powiedzmy między złoty a dziesięć, nie, nie więcej. A teraz wyobraźcie sobie, jak macie zrobić prezent, na przykład pod choinkę komuś bliskiemu albo teściowej na imieniny, to co, dacie jej złotówkę, dacie jej dychę? <laughs> No trochę obciach. Kupuje się prezent. A za ile się kupuje prezent? No nie wiem, no, no tak, no, no z pięć dych co najmniej, stuwa, a czasem, nie no, jak dzieciak idzie do pierwszej komunii, to nawet smartfona trzeba kupić, czy jakiegoś tableta, no to, to, to nawet, to nawet z, z tysiaka trzeba wyskoczyć, nie? Popatrzcie, jaka jest różnica między prezentem a jałmużną. Ten żebrak na ulicy, no tak prosi, ale to tak w cudzysłowie, nie? Między nami nie ma relacji. Dlaczego ja mu daję tę złotówkę, dwa złote, pięć złotych i, i mam go z głowy? Bo między nami nie ma relacji, bo nie jesteśmy blisko, bo my się nie znamy. To jest ktoś obcy. Natomiast kogoś, kogo znam, kogo kocham, no to jejku, to ja bym chciał mu kupić coś najfajniejszego, tak, takiego rzeczywiście wartościowego. I to jest właśnie sens modlitwy prośby. My dlatego prosimy Pana Boga, tak jak nas Jezus uczył w Ojcze Nasz, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, prosimy o odpuszczenie win, zachowanie tam od pokus, od wszelkiego zła, bo w ten sposób zbliżamy się do, do Pana Boga. I to jest y, y, powód, to są trzy powody, dla których prosimy. Nie dlatego, że Pan Bóg nie wie, y, ło, to ty chcesz coś jeść, ło, to ty chcesz coś pić. Nie, nie, Pan Bóg to wie, że nam jest jedzenie i picie potrzebne, i okrycie, i dach nad głową, i ubranie, i i jakaś praca, i nie wiem, jakieś pozytywne emocje i w, w ogóle. Pan Bóg to wszystko wie. My, my nie odkrywamy przed Nim Ameryki, tylko prośba nam uświadamia, że po pierwsze, my mamy w ogóle jakieś potrzeby, umiemy je jakoś określić, gdzieś tam zorganizować, uporządkować. Po drugie, że one wszystkie no, w taki czy inny sposób, raczej pośrednio, ale, ale są jakoś spełniane od, przez opatrzność Bożą. I wreszcie po trzecie, bo prośba nas zbliża do, do Pana Boga. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, tak i wy im czyńcie, mówi Jezus dzisiaj na podsumowanie tej Ewangelii. To jest druga fajna rzecz. My czasami przychodzimy i mówimy, no nie wiem, co zrobić w tej sytuacji. No ja już nie wiem, jak mu tam powiedzieć. No ja już nie wiem, jak, jak prosić. Ja, ja nie wiem, jak się zachować. Zachowaj się przyzwoicie. A co znaczy przyzwoicie? To znaczy tak się zachowaj, jakbyś chciał, żeby ten człowiek zachował się względem ciebie. Stary Testament mówił negatywnie. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Jezus odwraca to, pokazuje pozytywnie ten sposób działania, relacji z ludźmi. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, tak i wy im czyńcie. Chcesz, żeby cię ktoś walnął w łeb, no to go walnij. Ale jak nie chcesz, jakbyś wolał, żeby on do ciebie z kulturką, z szacunkiem, no to też do niego z kulturką i z szacunkiem. Jeszcze jest jedna rzecz bardzo ciekawa w tym yy, powiedzeniu. Pan Jezus nie mówi, jak ludzie ci czynią, tak im czyń. Bo to jest takie trochę oko za oko, ząb za ząb. Nie? Jezus mówi, jak chcesz, żeby oni ci kiedyś uczynili, tak ty im uczyń teraz. Ty masz być pierwszy, ty masz być tym, który daje dobry przykład. Wiecie, noblesse oblige. Chrześcijaństwo to jest coś w rodzaju szlachectwa, to zobowiązuje. To nie jest kwestia przywilejów, że mi się coś należy. Proszę, Panie Boże, bo mi się tam coś należy. Da, dawaj, nie? Bo ja jestem szlachetnie urodzony, szlachetnie ochrzczony właściwie, nie urodzony. Tylko nie, tylko to cię zobowiązuje. To, to zobowiązuje cię do tego, że nie ty masz czekać, aż ktoś cię tam jakoś potraktuje i odpłacić mu pięknym za nadobne, tylko ty masz dawać dobry przykład, ty masz być pierwszy. Szkoda tylko, że Pan Jezus nie zagwarantował jednego. No, no niestety nie zagwarantował nam tego, że jak my będziemy dobrzy dla innych, to oni też będą dobrzy dla nas. No, no takiej gwarancji nie mamy. Ale mimo wszystko, no, ten tytuł się Bartoszewskiemu udał. Warto y, żyć przyzwoicie, warto być przyzwoitym człowiekiem. PRZYZWOITOŚĆ to znaczy właśnie, to jest, myślę, kapitalna definicja przyzwoitości. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, tak i wy im czyńcie. I to jest fajne w dzisiejszej Ewangelii.